Powiem Ci w 6 krokach, jak zdać maturę poprawkową. Dziś zajmiemy się pierwszym z nich. Zatem po pierwsze, musisz bardzo dobrze opanować tablice maturalne. Stworzyłem także wzory, których nie ma w tablicach i je również warto przyswoić, bo się mogą przydać. Dzięki ich znajomości możesz poradzić sobie z niektórymi zadaniami w ciągu kilku sekund. Już pokazuję, jak to wygląda. A jeśli jeszcze ich nie masz, pisz. Pisz do mnie, a na pewno Ci je podeślę. Moje tablice oczywiście opierają się o oryginalne tablice z CKE, ale na nich podopisywałem bardzo fajne, ciekawe, przydatne wzory. Niektóre oczywiście na poziomie rozszerzonym. Te, które są na rozszerzeniu potrzebne, są zaznaczone taką dodatkową gwiazdeczką. No jak widzicie, tych wzorów jest całkiem, całkiem sporo. Tutaj akurat pusto, no właśnie, przy geometrii też się zdarzają. Więc bardzo fajna sprawa. Tutaj mam w wersji papierowej, ale oczywiście dostaniesz PDF-a, jeżeli tylko do mnie napiszesz, jeżeli ich nie masz. Popatrz, tutaj natomiast z tyłu, jak już się kończą te oryginalne jakby tablice, podopisywałem różne fajne rzeczy od siebie, więc jeżeli ich nie masz, pisz, będzie to jednocześnie bardzo fajna powtórka przed maturą poprawkową.